Właśnie skończyłem nagrywać kolejne odcinki podcastu z serii Książka pisana podcastem. Plan mam taki, żeby faktycznie jakby całość materiału już mieć zebraną w listopadzie i do końca roku zrobić redakcję i puścić autoredakcję, czyli jakby złożyć całą książkę do kupy i wysłać ją na początku przyszłego roku najpóźniej już do profesjonalnej redakcji, więc książka wydaje mi się, że ma szansę ukazać się w przyszłym roku. Trzymajcie kciuki. Celem książki ma być trochę odczarowanie zarządzania zapasami i pokazania, jak w prosty sposób można odzyskać kontrolę nad zapasami, bo to, że mamy zapasów za dużo albo mamy niewłaściwe zapasy, to nie oznacza to, że my robimy coś nie tak, że musimy zastosować jakieś magiczne triki, jakieś magiczne metody, tylko po prostu najzwyczajniej w świecie odzyskać czy uzyskać kontrolę nad tym, co zamawiamy, jak zamawiamy, bo z mojego doświadczenia z tym w większości firm jest największy problem, że to idzie po prostu jakąś inercją i tak naprawdę nie jest kontrolowane, nie jest modelowane i nikt, i tak naprawdę zapasy są dziełem trochę przypadku i trochę wielu wypadkowych, którymi nikt tak naprawdę jako taką zbiorowością zarządzania zapasami, zarządzania strategią zapasów nie panuje. Także książka w przyszłym roku, ale na YouTubie możecie na bieżąco śledzić, bo regularnie wypuszczam odcinki z kolejnymi, z kolejnymi rozdziałami, więc tam też możecie, że tak powiem, czerpać darmową wiedzę. Wielu osobom się to podoba. Trzymajcie się, cześć.